Jak wiemy, w Standoffie jest wiele fajnych skinów, począwszy od takich najtańszych skinów, które nie zawsze są ładne, do takich bardzo drogich, które też nie zawsze są ładne. Ale ja dzisiaj wam pokażę niektóre z tańszych skinów, które są też naprawdę ładne. Oczywiście wszystkie skiny to jest moja osobista opinia, więc no, ja jestem VeneX i dzisiaj wam pokażę moim zdaniem tanie, ale ładne skiny do pięciu golda. A i sorry za ten wstęp, wiem, że był. Więc zacznijmy sobie od klasyka chyba. Glocki. Glock Carbon, a także Glock Starfall. Czyli Glocki prawie że nic nie kosztujące, ale na przykład taki Carbon dla fanów C S-owych fade'ów, no to no fajny nabytek, nie? Taki carbon, jeszcze karbonowe, wszystko u góry, jak sama nazwa mówi zresztą. A jego cen-, cena też jest fajna, bo jedynie głównie po siedemdziesiąt, tu zero siedemdziesiąt groszy. Dobra, powiedzmy, będę mówił na to siedemdziesiąt groszy, bo no, no bo tak, siedemdziesiąt groszy, po siedemdziesiąt, po siedemdziesiąt groszy tu chodzi. No niektóre tu chodzą już po sześćdziesiąt cztery czy ileś tam, a głównie po si-, a tutaj Starfall, też bardzo ładny gloczek, trochę bardziej taki ciemny. Ja osobiście też mam Starfalla, tyle że w StatTraku. I cena Starfalla też nie jest mimo wszystko jakaś droga, tylko kur... bo to się nie chce wczytać nagle. Halo, Standoff. Proszę mi to wczytać szybko. Musi-, zresetowałem Standoffa, ale jak widzimy cenę Starfalla to takie czterdzieści sześć czterdzieści siedem groszy mniej więcej, więc to jest całkiem fajna sumka, niedrogo, taniutko. Ja, skinek ładny. No, nie oszukujmy się, ładny. I teraz przechodzimy już sobie na troszeczkę droższe skinki, jeżeli chodzi o takie do pięciu golda, bo U S P Piece. Pieces, Piece. Nie wiem, m-, my to z legendą nazywamy piece of shit.
Mimo że nam się podoba, po prostu ta nazwa nam się kojarzy tak z tym piece of shit. Piękny U S P, temu nie można zaprzeczyć. Wręcz epicki, ale jego ceny to mniej więcej takie dwa pięćdziesiąt, więc przyjemna cena dla oka. Teraz przechodzimy do teków. I tutaj jest tek T-Die. Bardzo ładny tek. Teraz wziąłem, mam tu losowy pattern, dość wysoki. To są te teki, które jakby powinny zmienić kolor teoretycznie. Postaram się to złapać jakiś z niskim patternem. Bo tutaj był, o, tutaj niski pattern dwieście sześćdziesiąt. Pamiętajcie, im niższy pattern, tym lepiej. Bardzo ładny tek. Cena też przyjemna w miarę, bo takie trzy pięćdziesiąt. O, tutaj jeszcze niższy pattern jest, do stu pięćdziesięciu. Ja sam się zastanawiam, czy sobie go nie kupić. Ogólnie polecam. five seven. five seven to oczywiście w Rage. Bardzo fajny, sam posiadam w ekwipunku. Bardzo fajny dla oka, miły. Jego cena to się zaczynają od... Nie wnikajcie. E, trzy dwadzieścia pięć to było, kuźwa, ale znowu Standoff uznał, że mi się zatnie. Przyszedł czas na Desert Deagle. I tutaj mam, najbardziej polecam Piranie, bo jest naprawdę ładnym skinem Pirania. No, no nie oszukujmy się, jakaś droga wielce nie jest, bo jedynie dwa pięćdziesiąt. Więc jakby no. A też ko-, z kolekcji, którą niedawno usunięto. Digielek ładny, miły dla oka. Ogólnie polecam. F B M Thief of the Christmas, to jest z dwa tysiące dwudziestego drugiego. Bardzo ładny F B M ich moim zdaniem. Tutaj widzimy posturę Grincha. Bardzo fajny, mi się podoba przykładowo. Jego ceny się zaczynają od tak mniej więcej dwa osiemdziesiąt. Teraz typ wystawił za dwa sześćdziesiąt pięć. Ogólnie bardzo ładny F B M-ik. Polecam. Mac dziesięć, może i jedyny poniżej pięciu golda, ale mimo wszystko bardzo ładny moim zdaniem. Z najnowszej kolekcji Revenge Collection. Bardzo ładny maczek, mi się podoba osobiście. Jego ceny zaczynają się od niecałych pięćdziesięciu groszy, więc myślę, że na każdą kieszeń. No może nie na każdą, ale na większość takich, którzy już coś tam przegrali.
Przyszedł czas na M P siedem i ja stwierdziłem, że będę pokazywał po jednym skinie, bo i tak widzicie mniej więcej, jakie tam są. M P siedem Palace to jest bardzo ładna M P siedem, moim zdaniem epicka, e, za dwa siedemdziesiąt golda około, więc fajna cena, fajne M P siedem. Przechodzimy dalej. Tutaj co innego mogło się znaleźć jak nie P dziewięćdziesiąt Clash. Najnowsze P dziewięćdziesiąt, bardzo ładne P dziewięćdziesiąt jednocześnie. W stanie epickim. Jego ceny zaczynają się od dwóch dziewięćdziesięciu, więc przyszedł czas na Famasy i moim zdaniem takim do pięciu golda najładniejszym to jest Famas Anger. Naprawdę ładny skin dla osób, które robią, lubią żółty i lubią jakieś tam potworki, czy ciul, ciul wie co to jest. Bardzo fajny. Jego ceny zaczynają się od, od dwa osiemdziesiąt siedem golda, więc tani w miarę. Przechodzimy do A K i tu stwierdziłem, że do pięciu golda wybiorę Evolution jako najładniejszy, bo najbardziej mi się podoba. A K N Nano oczywiście z nim, z nim konkuruje, ale jednak we-, moim zdaniem A K R Evolution z najnowszej kolekcji jest ładniejszy mimo wszystko. A jego ceny zaczynają się od około Gold jedenaście. I A K R dwanaście, brat Glocka Carbona z samego początku, też piękny, też w jakości fade, że tak powiem. Też dla fanów właśnie fade'ów C S-owych. Bardzo fajny skinek. Polecam. Jego ceny zaczynają się od około trzy pięćdziesiąt. Więc no, jest moc. Kończymy już nasze zestawienie. Oczywiście M czterdzieści Beagle, które jest bardzo ładne. Mi osobiście się podoba, sam nim grałem. Rival Collection. Jego ceny zaczynają się od trzy trzydzieści. Może nie jest to najtańszy skin w tym zestawieniu, no ale też raczej chyba nie najdroższy, chociaż jeden z droższych. I dotarliśmy do końca naszego zestawienia, czyli jak można się domyślić do Transistora, który jest bardzo ładny z Revival Collection. Ale tutaj miałem ciężki wi-, wybór między tym właśnie tranzystorem oto tutaj, który kosztuje cztery dwadzieścia pięć. Się zaczynają ceny, chociaż trader tutaj za cztery trzydzieści siedem. A między takim pięknym M sto dziesięć Tenesis. Tfemezis. Chuj wie jak to się czyta. No piękny skiny. Skin zaczyna się jego cena od mniej więcej tak cztery dwadzieścia dwa. No zresztą widać. To były moim zdaniem najładniejsze skiny, jak widać, które ja mam z tych. No Starfalla, jak już mówiłem, to że ja mam w StatTraku.
Który, jak Kitsune mam? To, to, to właśnie za zero zero trzy. No. Jak widzicie, moje E Q serio zostało uszczuplone o parę skinków, które jakiś wredny haker mi uznał, że sprzeda sobie. Ale ja mam nadzieję, że takie zestawienie wam się spodobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapencji do góry, suba z dzwoneczkiem i napisać komentarza, do ilu golda następny próg, bo mam zamiar w- zrobić z tego taką w miarę serię. Tylko starajcie się nie przekroczyć tych stu golda, bo to mają być jednak tanie skiny, a nie jakieś za dwieście, trzysta, czterysta golda. Sayonara. Bonjour.